Co będziesz robiła z Nergalem po tej imprezie?
Co ja będę robiła z Nergalem po tej imprezie?
Czas minął.
A co cię to interesuje?
No nie wiem, może pójdziesz na browara na przykład.
Ale co ty po prostu robisz teraz, wiesz, książkę piszesz o browarach, czy co?
Dobrą minę do złej gry. Kończymy.
Cecha numer 1. Nie pier... się w tańcu. Mówi to, co myśli, jest szczera, bezpośrednia i nie daje sobie wejść na głowę. Żeby osiągnąć duży sukces w biznesie, szczególnie w show biznesie, trzeba mieć charakter. Trzeba mieć tą niewyparzoną gębę, żeby nie dać sobie wejść na głowę, bo podczas takiej drogi biznesowej będziemy trafiać na bardzo wiele osób, które będą chciały nas wykorzystać, będą chciały nas zmanipulować i nam zaszkodzić. Więc trzeba mieć ten charakter. A po drugie, posiadanie takiego szczerego, bezpośredniego charakteru przebija się przez konkurencję, robi hałas, zasięgi i to oczywiście wpływa na większe zarobki. Cecha numer 2. Jest zaradna i przedsiębiorcza. Nie narzeka na daną sytuację, nie robi z siebie ofiary, tylko rozwiązuje dany problem, idzie po swojej i przede wszystkim bierze sprawy w swoje ręce.
Czyli tak, tata zaraził cię sportem, a brat zaraził cię muzyką.
Można tak powiedzieć.
A czym zaraziła cię mama?
No matka to jest taki, zawsze była turbokujonem. Świetna uczennica, piątkowa uczennica, bardzo ambitna, bardzo konsekwentna. I ona mnie zaraziła takim przedsiębiorczością, taką zaradnością i brania wszystkiego w swoje ręce i pracy głową.
Okej.
Cecha numer 3. Intuicyjnie wyczuwa nadarzające się okazje. I teraz tak, jak wyczuje taką daną okazję, wykorzystuje ją i angażuje się w 100%. Bo wie, że to jest ten przełomowy moment, że ta okazja będzie taką dźwignią dla jej kariery.
No dobrze, a ta kariera, którą zrobiłaś, tak transformując się do dzisiaj, zaspokoiła twoje oczekiwania?
Tak.
A myślałaś, że będzie tyle kosztowała? Tyle emocji, tyle wszystkiego, co kosztowało dookoła?
W ogóle sobie nie zdawałam z tego sprawy.
To jak ty usłyszałaś o castingu do zespołu?
Sami do mnie przyszli. Miałam wtedy ten egzystencjonalny kryzys w liceum i uznałam, że moje życie stoi w miejscu i w ogóle co to ma znaczyć, że ciągle jestem w tym bufo, że to ja tam nie pasuję, że ja muszę robić jakąś karierę, iść do przodu, no jakiś ruch, coś. I że za długo tam tkwię, że nie mogę tak, nie mogę się tak powstrzymywać przed spełnianiem swoich marzeń, że stać mi na dużo, dużo więcej. No i uznałam, że będę wtedy palić papierosy jeden za drugim, nie chodzić do szkoły i właśnie jeździć na tych rolkach i słuchać na cały regulator piosenek Kelly Family.
I wtedy właśnie przyszedł menadżer ówczesnego zespołu Neon.
Mhm.
Długie włosy, blondyn, do tego mojego dyrektora. No i ten dyrektor przyszedł i powiedział, że jest jakiś chłopiec z długimi włosami do mnie. Ja tam już od razu, <laughs> jak chłopiec i długie włosy, to ja chętna. <laughs> I on mi dał właśnie kasetę z demo zespołu. Powiedział, że przesłuchali 1000 wokalistek, że no ogólnie lipa, że jestem 1001 i że jeżeli to nie wyjdzie, to nie zamykają projekt.
Mhm.
Ja mówię, a skąd co w ogóle o mnie usłyszeliście? Skąd trafiłeś tutaj do tego internetu? A on mówi, no bo Ela Zapędowska nam ciebie poradziła. Powiedziała, że jesteś trochę pierdolnięta, ale że masz najmocniejszy głos. Ja mówię, a, no w sumie zgadza się. No i
I czy ile wtedy miałeś lat? Bo 16?
16.
No właśnie. To też bardzo, bardzo, bardzo wcześnie i też trafiasz do zespołu dorosłych gości.
Dla mnie o te parę dni za późno, bo bym nie paliła już papierosów wtedy.
W ogóle jak wspominasz ten czas? Wchodzisz do zespołu...
Nie no, wtedy jak zobaczyłam tą kasetę, to jak znak od niebios.
Mhm.
Jakbym w końcu zobaczyła, wiesz, po prostu latawiec, który mi pokazuje drogowskaz, w którą stronę mam pójść, który mogłam się chwycić za tą linkę i podnieść mnie do góry. Wiesz, nagle wszystko zrozumiałam i zobaczyłam to okno, w którym mogę spojrzeć na swoją drogę i na te marzenia, które gdzieś tam cały czas miałam zaprogramowane w głowie. Więc dokładnie za każdym razem czułam to samo przez najbliższe 20 lat, kiedy przytrafiały się takie przełomowe momenty. Czułam, to jest właśnie ten moment. To jest ten właśnie moment. Dobrze, od tej chwili wszystko się zmieni.
Cecha numer 4. Jeśli coś jej nie pasuje, to to zmienia. Tak jak mówiłem wcześniej, bierze sprawę w swoje ręce i przy okazji przy tym jest bardzo pewna siebie. Czyli poprzedni menadżer jej nie pasował i postanowiła go zmienić na najlepszego menadżera w kraju. Ale powiedziano jej, że on jej nie będzie chciał, że nie da rady, że się nie uda. A Doda wzięła sprawę w swoje ręce, stwierdziła, że ona sama chce się spotkać z tym menadżerem i z nim porozmawiać i go przekonać. No i się udało.
Miałam prawo zerwać, ponieważ sama go nawiązałam i zawiązałam. Miałam 17 lat jako, wiesz, powiedzmy frontmanka zespołu rockowego, gdzie są sami dorośli 30-parolatkowie, którym w ogóle nie przeszkadza, że gramy tak samo beznadziejne non-stop koncerty. Wciąż nie rozwijamy się i nie zarabiamy coraz więcej. Śpimy po jakichś, rozumiesz, hostelach. No wiesz, ja inaczej sobie wyobrażałam tą karierę tego zespołu, więc w pewnym momencie jako ta nastolatka zadzwoniłam do Universal Music Poland i mówię, dajcie mi namiar na najlepszego menadżera w tym kraju. No to nie wiem, no to może ten z ich troje jest najlepszy, chyba tak. Ale to wiesz, on nie będzie cię chciał. Ja mówię, to już jest moja sprawa, czy on będzie mnie chciał, czy nie.
I wiesz, znowu wzięłam sprawę w swoje ręce, tak jak matka mnie zawsze uczyła. Więc nie pytałam się za bardzo mojego zespołu, czy oni w to wchodzą, czy nie. Po prostu zadzwoniłam do niego i powiedziałam, jesteś najlepszy, ja jestem najlepsza, super. Najlepsi pracują z najlepszymi.
Robimy to.
Wiesz, znowu nie zostawiłam żadnej przestrzeni do odmowy. Zawsze tupet, czar i pewność siebie działa. Albo z drugiej ręki po prostu możliwość wydojenia młodego, głupiego zespołu. <laughs> Podejrzewam, że to drugie bardziej. Więc wziął nas od razu. Wszystko się zmieniło. Od razu lepsze koncerty, od razu lepsze warunki, od razu lepsze pieniądze. Więc nie miałam problemu też z nim skończyć umowę tak, jak ją zawiązałam.